Witamy serdecznie na uroczystości poświęconej patronowi naszej szkoły. W roku obecnym obchodzimy dwudziestą piątą rocznicę nadania szkole imienia Stanisława Staszica.
Do ślubowania. My, uczniowie klas pierwszych Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imieniem Stanisława Staszica w Tomaszowie Mazowieckim ślubujemy uroczyście Wam, profesorowie, rodzice, koleżanki i koledzy, sumiennie wypełniać obowiązki uczniowskie i dbać o godność ucznia.
Proszę Państwa, mamy kolejny raz miłą okazję oddania do użytku obiektu dla potrzeb naszej tomaszowskiej powiatowej oświaty. Oddajemy dzisiaj łącznik w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa, popularnym gastronomiku. W tej szkole to kolejna inwestycja w ostatnich latach. Trzeba przyznać, że tutaj baza szkoły praktycznie powstawała od zera. Kilka lat temu oddana była sala dydaktyczna, następnie oddaliśmy piękną salę gimnastyczną i dzisiaj kolejna inwestycja. Szkoła pięknieje, młodzieży przybywa i to wszystkich nas cieszy.
Edukacja jest dopełnieniem natury człowieka, wychowanie jest jej elementem.
Wewnętrzna szczęśliwość człowieka od jednych mniej, od drugich bardziej zależy.
Szczęście człowieka zależy również od innych ludzi.
Budowa łącznika w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa była ostatnim elementem takiego zadania inwestycyjnego, które polegało na budowie budynku dydaktycznego, potem budowie hali sportowej, no i ostatnim elementem był właśnie łącznik, który dziś oddajemy do użytku społeczności szkolnej. Projekt tego zadania przygotowany był już w roku dwa tysiące szóstym, jednakże czekaliśmy ciągle na możliwość pozyskania środków z Unii Europejskiej. Taka możliwość na początku roku bieżącego się pojawiła i złożyliśmy wniosek. Został zakwalifikowany, uzyskał dofinansowanie. W czerwcu rozpoczęliśmy roboty budowlane.
Myślę, że na taką uwagę, na pozytywną ocenę zasługuje fakt, że inwestycja ta bardzo sprawnie została przeprowadzona, bo jesteśmy u schyłku miesiąca października, a obiekt jest oddany do użytku. Zakres prac budowlanych wynosił sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy. Do tego doszło jeszcze takie zadanie, które polegało na wyposażeniu łącznika w sprzęt, szeroko pojęty sprzęt informatyzacyjny, czyli zostały zakupione nowoczesne kserokopiarki, urządzenia do korzystania z internetu.
W imieniu całej społeczności szkolnej, dyrekcji, nauczycieli, rodziców, uczniów serdecznie dziękuję władzom samorządowym za podjęte działania, których efektem jest oddawany dzisiaj do użytku wielofunkcyjny łącznik umożliwiający bezpieczne, higieniczne warunki pracy w całym obiekcie szkolnym, a urządzenia, które w nim zostały zamontowane, dają możliwość skorzystania wszystkim użytkownikom ze światowych zasobów internetowych. To dzięki władzom starostwa mogliśmy dzisiaj, w dniu dzisiejszym, z okazji Święta Patrona Szkoły uruchomić ten obiekt. Dziękujemy serdecznie.
W wychowaniu młodzieży ważne jest kultywowanie tradycji, kultywowanie wzorców wielkich ludzi. Macie taki wspaniały wzorzec waszego patrona, którą to rocznicę nadania imienia dwudziestą piątą właśnie dzisiaj obchodzicie. W tym dniu przyjmowani są oficjalnie do społeczności szkolnej pierwszoklasiści. Pragnę w tym momencie, kochani, pogratulować wam, że wybraliście właśnie tą szkołę. Praktycznie baza szkoły powstawała od początku, od zera można powiedzieć. To oddanie sali dydaktycznej nie tak dawno to było. To otwarcie hali, którą tutaj mamy, w której dzisiaj mamy przyjemność uczestniczyć. To także następna inwestycja, która dzisiaj będzie miała, będzie oddana społeczności szkolnej. Ale to nie przyszło samo. Na to zapracowała cała społeczność szkolna. To dzięki aktywności pani dyrektor, grona pedagogicznego, to dzięki sukcesom młodzieży.
Dzięki tym faktom my jako samorząd powiatowy jesteśmy mobilizowani, aby wspierać takie właśnie szkoły, takie działania. Mnie osobiście bardzo cieszy, że tak się dzieje. Myślę, że cały zarząd, Rada Powiatu ma tą satysfakcję, bo jest to naszym obowiązkiem, aby poprawiać warunki pracy szkół, warunki, w których uczy się młodzież i pracują nauczyciele. Czyli nasze cele są w sumie y, tożsame. Młodzież ma się uczyć, nauczyciele pracować, a my mamy wasze działania wspomagać. I tak też będziemy czynili dalej. W tym dniu chciałbym życzyć wszystkim nauczycielom, dyrekcji szkoły, abyście dalej tak aktywnie działali, abyście mieli satysfakcję z tego, co wykonujecie. A młodzieży chciałbym życzyć, abyście tutaj w tej szkole znaleźli swoje miejsce i tak jak to wcześniej mówiliście, abyście byli szczęśliwi. Aby ta szkoła dała wam y, takie przygotowanie, które otworzy wam drzwi w dorosłe życie. Wszystkiego najlepszego.
Stanisław Staszic, nasz patron, to oświeceniowy reformator i publicysta. Jego dzieła są ważne i uniwersalne także dziś. Jego słowa są ponadczasowe.
Zapraszam wicestarostę powiatu tomaszowskiego, pana Karola Staronia.
Również zapraszamy członka zarządu powiatu tomaszowskiego odpowiedzialnego za inwestycje, pana Bogdana Kąckiego.
Spojrzyj z miłością na ten łącznik, darz go błogosławieństwem.
Ta szkoła jest już prawie że, prawie że kompletna. Jak to zwykle bywa przy inwestycjach, które nie obejmują całościowo kompleksu, zostaje coś tam, co, co, co pokazuje, że, że się nieco odróżnia w momencie, kiedy, kiedy znaczna część szkoły jest, można praktycznie powiedzieć, nową, a tutaj w tym przypadku budynek główny, czyli ten stary, podstawowy budynek, nieco, nieco się odróżnia i tutaj już są pewne starania ze strony pani dyrektor. Myślę, że zarząd powiatu, widząc no, takie wyjątkowe zaangażowanie pani dyrektor i umiejętności We współpracy w dziedzinie realizacji inwestycji będzie również podejmował w najbliższych latach starania, żeby i to zadanie polegające na odnowie elewacji, termomodernizacji tego głównego budynku będziemy starali się podejmować i to by było już taką, takim zwieńczeniem wszystkich działań inwestycyjnych dla tej placówki.
Ja chcę powiedzieć, że to nie przypadek, że akurat te inwestycje są w tej szkole. W tej szkole się dzieje bardzo dużo dobrych rzeczy. Dyrekt-, pani dyrektor jest bardzo aktywna, rada pedagogiczna, młodzież ma, osiąga, osiąga dobre wyniki i to mobilizuje wszystkich, którzy wokół tej szkoły się skupiają, w tym również i nas, samorząd powiatowy, do działań. Chcemy poprawiać warunki, żeby dać satysfakcję młodzieży, nauczycielom za ich pracę i to, myślę, wspólny nas, wspólny nasz sukces. Będziemy starali się, aby również w dalszym ciągu poprawiać jeszcze warunki nie tylko w tej szkole, ale również i, i w innych szkołach.
Dziękuję staroście powiatu tomaszowskiego, panu Piotrowi Kaldankiewiczowi, wicestaroście panu Karolowi Staroniowi, członkom zarządu powiatu, a w szczególności panu Bogdanowi Kąckiemu. Dziękuję panu Klaudiuszowi Wilmańskiemu, naczelnikowi referatu inwestycji i funduszy pomocowych.
Głównym przeznaczeniem człowieka na tej ziemi jest, aby dobrze czynił, a dobroczynne skutki uszczęśliwią jeszcze pokolenia następne. Jego przesłanie realizujemy każdego dnia.